To, co my teraz przechodzimy tutaj, jest rzeczą fundamentalną w całej Kabale. To, co my tutaj analizujemy. Analizujemy tutaj to, od czego wszystko się zaczyna. To, od czego zaczyna się Tora i tym samym zaczyna się Zohar Bereshit, który komentuje i analizuje słowa Tory. Bereshit analizuje od samego początku i my jesteśmy tutaj właśnie na tym początku. I zrozumienie tego początku po prostu jest decydującym, bo jeżeli my z tego zrozumiemy najwięcej jak się da, to później wszystko inne będzie dla nas o wiele łatwiejsze. To są rzeczy, których nie wolno jest przebiegać. Są ludzie, którzy przebiegają, znają na przykład języki i przebiegają całe tam tomy Zoharu, żeby je tylko przeczytać. To nie jest dobry sposób, bo to tak naprawdę nic nie daje. Jakieś tam informacje wyciągają, ale to są wszystko takie pobieżne dotknięcia i ślizganie się po powierzchni i nic więcej. Ten początek jest bardzo ważny, od niego wszystko się zaczęło. Ten początek, on w zasadzie spowodował to rozdzielenie rzeczywistości na te właśnie trzy poziomy, o których ja mówiłem na jednym z ostatnich spotkań. Wcześniej było tylko dawanie i otrzymywanie. Malchut została napełniona. I ta Malchut napełniona zdecydowała, że ona nie chce być napełniona w taki sposób, ponieważ ona chce być podobna do tego, kto ją napełnia. Chce być dająca. I żeby wypełnić ten cel, bo to jest jednocześnie cel stworzenia, zamysł stworzenia Stwórcy, żeby stworzyć stworzenie i napełnić je dobrem, światłem. Żeby ten cel wypełnić, musi teraz nastąpić kolejny etap, który zaczyna się właśnie od drugiego Cimcuma. I ta Malchut, ona wznosi się do Biny. I mamy w tym momencie rozdzielenie rzeczywistości na takie trzy poziomy. Trzy poziomy, które uczestniczą w procesie naprawy. Poziom czysto, absolutnie oddający, czyli poziom Biny, do którego podąża Malchut, ponieważ musi osiągnąć ten poziom, żeby zostać napełnioną właśnie dla oddawania. Poziom Malchut, która jest na swoim miejscu cały czas, bo jak wiemy, w duchowym nic nie ginie. Ona się wznosi, jest w binie, ale ona na swoim miejscu również nadal istnieje sobie. I to jest Malchut, która pragnie być napełniona. I to są dwa poziomy rzeczywistości, górny i dolny, i poprzez to musiał powstać poziom pośredni.
który umożliwia stopniową naprawę i przeciąganie światła do tej Malchut dla oddawania. Malchut na dole przyciąga światło, ale nie przyjmuje w siebie, lecz przyciąga je, żeby dać. I każde takie światło przyciągnięte dla oddawania, ono jest jakby zapisywane, jest zachowywane. I jeżeli całe światło, jakie przeznaczone jest dla Malchut, zostanie przyciągnięte dla oddawania przez tą Malchut wzniesioną do Biny, wtedy cała Malchut może zostać napełniona. Cały proces naprawy na tym polega. I te trzy poziomy w tym wszystkim uczestniczą. I wszystko się zaczyna właśnie od wzniesienia Malchut do Biny. Ona powoduje, że powstają te dwa poziomy, Malchut na dole i Malchut na górze. Ona powoduje, że powstaje ten poziom pośredni, ponieważ jej wzniesienie się do góry wyłącza niższe kelim przyciągające światło Chochma dla otrzymywania. Ta Malchut wzniesiona do Biny, ona je wyłącza i uaktywnia tylko dwie wyższe sfirot, Keter i Chochma, które przyciągają światło najniższe, czyli Nefesh i Ruach, czyli światło Hasadim. I stwarza w ten sposób dwie linie. Światło Hasadim w prawej linii i to światło Chochma jak gdyby dla otrzymywania zamknięte w tym momencie przez tą binę wzniesioną w lewej linii. I obie one nie mogą świecić. I teraz może zostać urzeczywistniony proces naprawy, który polega na tym, że sprawiedliwi na dole wzbudzają w sobie te pragnienia, niskie pragnienia tych trzech niższych naczyń, żeby przyciągnąć światło Chochma, ale taki sprawiedliwy przyciąga je do siebie, ale dla oddawania. I jeżeli coś takiego się odbywa, jeżeli znajduje się tutaj taki sprawiedliwy, który przyciągnął światło, ale nie wchłonął go w siebie, tylko oddaje, to to się nazywa man. I ten man, wznosząc się do góry, powoduje, że ta Malchut opuszcza się w dół na swoje miejsce. I światło zostaje przyciągnięte na te pragnienia. I to jest cały proces naprawy, nad którym my cały czas tutaj pracujemy. I on powstał w pierwszej kolejności, stworzył sam Stwórca ten proces. On powstał w Acilucie.
I te trzy poziomy w Acilucie to jest poziom Parcufa Iszsut, siedmiu niższych sfirot Biny, Zeir Anpin i Malchut. I później w niższych światach te poziomy jak gdyby zostają odbite. Cała ta forma zostaje odbita i powstaje świat Bria, Jecira i Asija. I cała ta forma również znajduje się w każdym człowieku. I w zasadzie celem zgłębiania Zoharu jest to, żeby ten Zohar po pierwsze poinformował nas, że ta forma w nas istnieje, żeby on nam wyjaśnił, jak ta forma wygląda, żebyśmy my wiedzieli, czego szukać. I przede wszystkim ten Zohar sam w wyniku tego, co my czytamy, jak gdyby wysyła światło, które powoduje pobudzenie się u nas tych naczyń. One się budzą i one zaczynają odczuwać pragnienie otrzymania tego całego światła, tego światła, które, jak sama ta księga się nazywa, jest to Zohar, Zohar Harakija. Świecenie nieboskłonu, które przychodzi właśnie od tej Malchut wzniesionej do Biny. A w przypadku ciała Parcufa jest to Malchut wzniesiona do Tiferet. Tam jest właśnie Rakija, ten nieboskłon, od którego my przyciągamy to światło. Wszystko się wokół tego kręci.